Bóg rzekł do niego: Abrahamie, chcę, byś opuścił Haran i udał się do innego kraju. Jednak nie powiedział dokąd. Zaufaj mi, poprosił. Zrób to, a twoje dzieci staną się wielkim narodem. Ale jak? Zastanawiał się Abraham. Jego żona Sara była już za stara, by rodzić dzieci. Zaufaj mi, poprosił Bóg. Czy Bóg powiedział Abrahamowi, dokąd ma pójść? Tak czy nie? Idź, dokąd ci wskażę, rzekł Bóg, a będziesz miał więcej potomków niż jest gwiazd na niebie. Będą błogosławieństwem dla całej ziemi. Zaufaj mi. Abraham zaufał Bogu. Wziął ze sobą Sarę, swojego bratanka Lota oraz wszystko, co posiadał i udał się tam, dokąd mu wskazał Bóg, do ziemi Kanaan. Bóg powiedział, że Abraham będzie miał więcej potomków niż... Kiedy dotarł na miejsce, rozbił obóz niedaleko Sychem. Tam ukazał mu się Bóg. Bóg rzekł do Abrahama: Dam tę ziemię tobie i twoim dzieciom. Abraham zbudował w tym miejscu ołtarz dla Pana Boga. Abraham przemierzał ziemię obiecaną mu przez Boga wzdłuż i wszerz. Cieszył się, że zaufał Panu Bogu. Zbudował więc jeszcze jeden ołtarz i podziękował Bogu za jego wszystkie obietnice. Abraham zbudował Bogu ołtarz, dziękując za wszystko, co Bóg mu obiecał. Prawda czy fałsz?